Niemiecka piłka, Bundesliga po polsku. Zapraszamy Państwa na nasz kolejny krótki odcinek. Z tej strony Piotr Szymański.
I Michał Zieliński.
Wykorzystujemy teraz przerwę reprezentacyjną na poruszenie tematu wokół reprezentacji, bo nie reprezentanta. Już się Państwo oczywiście domyślają, o kim mowa. Mowa o bramkarzu Wolfsburga, Kamilu Grabarze, którego będziemy dzisiaj prześwietlać i analizować. A do tego wszystkiego zachęcił nas nie kto inny jak dziennikarz Mateusz Borek, który w wypowiedzi zataczającej szerokie kręgi medialne w Polsce stwierdził, że gdyby Kamil Grabara miał niemiecki paszport i grał tak jak gra teraz, to byłby pierwszym bramkarzem reprezentacji Niemiec, a tutaj z drugiej strony nie dostaje powołania od selekcjonera Probierza do naszej kadry. No i teraz oczywiście jest to dla nas idealny, idealny temat i zapytam od razu Michała na starcie. No, Grabara robi na nas bardzo dobre wrażenie od początku sezonu.
Tak, zdecydowanie. Grabara wszedł z taką pewnością siebie do bramki Wolfsburga. Zupełnie ten przeskok ligi z duńskiej na Bundesligę w żaden sposób nie zaszkodził. Zagrał od razu w pierwszym meczu w lidze z Bayernem, gdzie zebrał notę 1,5 i był w 11 kolejki, mimo że stracił 3 bramki, więc generalnie po 6 kolejkach ma notę 2,5, gdzie wiadomo w Niemczech jest ta skala z szkolnictwa niemieckiego, gdzie im mniejsza nota, tym lepsza ona jest.
No tak, więc można powiedzieć, że Grabara dobrze się odnalazł na niemieckich boiskach. No, w Wolfsburgu pewnie jeszcze nie ma statusu bohatera, natomiast taki miał w Kopenhadze, gdzie wyrobił sobie markę nie tylko w lidze duńskiej, ale też na arenie europejskiej. I wydaje mi się, że to te występy w Lidze Mistrzów też pomogły mu wypromować się i po prostu umożliwić ten transfer do Wolfsburga. Natomiast z naszej perspektywy najciekawszym wątkiem z tej wypowiedzi Mateusza Borka jest kwestia niemieckich bramkarzy, bo my tutaj mamy ciebie, czyli eksperta od Bundesligi, więc powiedz, wydaje się, że sytuacja akurat w niemieckiej bramce jest teraz arcyciekawa i w tej wypowiedzi jest ziarno prawdy.
Tak, myślę, że tutaj trzeba przyznać Mateuszowi Borkowi przynajmniej część racji, bo nie wiem, czy by dostał od razu pierwsze miejsce w niemieckiej reprezentacji, ale moim zdaniem, jeżeli bierzemy takie obiektywne kryteria, to na pewno powinien dostać powołanie do niemieckiej kadry w obecnej sytuacji, bo tak mamy troszeczkę porównywalną kwestię, jak mamy w polskiej kadrze, gdzie wieloletni bramkarz numer 1, niepodważalny Wojciech Szczęsny odszedł i mamy teraz walkę o jego sukcesję. No to w Niemczech wiadomo, Manuel Neuer, który był pierwszym bramkarzem w niemieckiej reprezentacji od 2010 roku, też zakończył karierę po Euro i w końcu koszulkę z numerem 1 przejął Marc-André Ter Stegen, gdzie wiadomo, on teraz nabawił się ciężkiej kontuzji kolana, przez co Wojtek Szczęsny wrócił w Barcelonie z emerytury.
Znowu wątek polski.
Tak.
Niemcy, a sprawa polska, będzie tytuł odcinka, tak?
<laughs> Natomiast jeżeli chodzi teraz o niemiecką bramkę, no to tak, zrobiła się taka pustka, którą mieliśmy ostatnim razem po 2008 roku, gdy Jens Lehmann przestał być powoływany do niemieckiej kadry i Robert Enke świętej pamięci był przez jakiś czas numerem 1, a za jego plecami byli młodzi bramkarze właśnie René Adler, ówcześnie Leverkusen, no i Manuel Neuer. No i po właśnie tej tragicznej śmierci samobójczej Roberta Enke to nawet jeszcze René Adler był przymierzany jako ten numer 1, ale właśnie nabawił się kontuzji przed mundialem w RPA. Manuel Neuer wskoczył do bramki i już nigdy więcej tego miejsca w niemieckiej bramce nie oddał. No przez wiele lat był też, myślę, takim dominatorem ogólnie na swojej pozycji i ją totalnie zrewolucjonizował. René Adler jeszcze miał bardzo silny sezon 13, gdzie troszeczkę się jeszcze dobijał do tej bramki, no ale wiadomo, jemu myślę, że zabrakło trochę też szczęścia, jeżeli chodzi o zdrowie. Myślę też takiej totalnej determinacji plus no to, że Neuer po prostu wykorzystał całkowicie tą swoją szansę, bo mówię, na początku Adler nawet był faworytem Lewa. No i teraz mamy podobną taką sytuację, jeżeli chodzi o tą pustkę w niemieckiej bramce, no ale kandydatów, których Nagelsmann powołał na kolejne dwa mecze, gdzie Niemcy będą grali z Bośnią, Hercegowiną, a potem z Holandią, no to tu mamy już Olivera Baumanna, Aleksandra Nübela i Janisa Blaswicha. I no to są, myślę, nazwiska, których nie każdy, który nie siedzi.
No myślę, że ludzie, którzy się nie interesują Bundesligą, pierwszy raz słyszą je.
Dokładnie. No, Baumann i Nübel jeszcze w ogóle nie zagrali w reprezentacji, więc Nagelsmann im obiecał, że Nübel zagra z Bośnią, a Baumann zagra z Holandią. I co ciekawe, właśnie każdy z nich będzie miał numer 1 na koszulce, tak symbolicznie. Akurat tutaj będzie rotacja tym numerem. Oliver Baumann to już jest rocznik 90, czyli ma 34 lata. Zaczynał swoją karierę w Bundesliga w Freiburgu, a od 10 lat gra w TSG Hoffenheim i był teraz też częścią kadry niemieckiej na Euro 2024, oczywiście jako trzeci bramkarz. A Nübel,
To też ciekawa rzecz, prawda? Bo zwykle na tego trzeciego bramkarza się bierze takiego młodego, perspektywicznego golkipera, a tutaj widocznie opatrzność nad Niemcami czuwała, że to on pojechał, bo teraz <laughs> może pochwalić się jakimś doświadczeniem.
tak, no doświadczeniem przynajmniej atmosfery dużego turnieju. Na ten turniej nie pojechał koniec końców Aleksander Nübel, rocznik 9-6, który swego czasu był no, wielkim talentem niemieckiej piłki. Przechodził w roku 2020 z Schalke do Bayernu i wtedy wiadomo było, to był taki transfer, który został przez ówczesnego dyrektora sportowego Bayernu Hasana Salihamidzicia przeforsowany trochę wbrew woli Hansi Flicka, bo Salihamidzic chciał właśnie młody talent bramkarski, który się pojawił na rynku, ściągnąć do Bayernu, a Flick nie chciał denerwować Neuera. I ściągnięto go do Bayernu, obiecując mu nawet podobno w kontrakcie jakieś występy. A Flick tego zupełnie nie chciał honorować, więc pierwszy ten sezon zupełnie Nübel przesiedział w Bayernie na ławce. Potem został wypożyczony do AS Monaco, gdzie grał. Wygrał rywalizację z Radosławem Majeckim, który swego czasu przyszedł z Legii do Monaco.
Mhm.
No i teraz w zeszłym sezonie Aleksander Nübel został wypożyczony z Bayernu do Stuttgartu, gdzie właśnie zagrał w tym rewelacyjnym Stuttgarcie i zakwalifikował się do Ligi Mistrzów. Przedłużył w międzyczasie kontrakt z Bayernem, i żeby się dać wypożyczyć znowu do Stuttgartu. On wciąż liczy na to, że jak Neuer zakończy swoją karierę, no, że dostanie tą szansę w koszulce Bayernu, więc powiedzmy jak Neuer zakończy karierę w 2025 lub 2006, no to wtedy Nübel, który przyszedł pierwotnie w 2020, po tylu latach dostanie w końcu swoją szansę w Bayernie.
No tak, ale też ciężko powiedzieć, żeby grając w Stuttgarcie się teraz jakoś bardzo nudził i mógł narzekać na to, więc...
No nie, uważam, że właśnie w końcu ten Stuttgart to jest dla niego super miejsce, gdzie gra na poziomie Bundesligi, na wysokim poziomie, teraz Liga Mistrzów. Myślę, że tutaj to jest dla niego na najbliższy rok co najmniej, a może nawet dłużej. Myślę 2 lata, że jeszcze 2 lata pogra w Stuttgarcie, to jest dla niego to miejsce.
A słuchaj, Michał, powiedz, kto w takim razie numerem 3? Jakiś młody, perspektywiczny, czy kto tam trafił?
No właśnie i tutaj jest największa kontrowersja tego całego powołania, bo jest to Janis Blaswich, który obecnie gra w Red Bull Salzburg, ale przedtem był bramkarzem RB Lipsk i tam po prostu podczas kontuzji poważnej etatowego bramkarza reprezentanta Węgier Petera Gulácsiego właśnie bronił Blaswich, zdobył z nimi Puchar Niemiec w 2023 roku i teraz on dostał to powołanie. Natomiast nagle wszystkim brakowało w tym powołaniu Bernda Leno, słynnego bramkarza kiedyś Leverkusen, potem Arsenalu, obecnie Fulham. I dlaczego właśnie teraz pod tą nieobecność Neuera, Ter Stegena nie znalazł się Leno? No i się okazało,
Leno, który chyba ma na swoim koncie występy w reprezentacji.
ma ich 9, więc byłby najbardziej doświadczonym bramkarzem w tej stawce. No ale się okazało, że Bernd Leno dostał powołanie na to zgrupowanie, ale Nagelsmann powiedział, że słuchaj, przyjedziesz, ale będziesz numerem 3 i dam grać Baumannowi, dam grać Nübelowi, ty będziesz bramkarzem numerem 3. I co się koniec końców okazało, no, że Bernd Leno powiedział, że jeżeli no, mam przyjechać na kadrę, gdzie no, po tylu latach w cieniu Neuera, Ter Stegena ich nie ma i mam przyjechać, żeby być tylko numerem 3, gdzie właśnie no, nie można powiedzieć, żeby Baumann był bardziej perspektywiczny od niego, jeszcze przy Nübelu można dyskutować, no to te dziękuję, wolę zostać w Londynie, trenować i się skupić na grze z Fulham. No i prawdopodobnie to jest koniec jego kariery w drużynie narodowej Niemiec.
Przynajmniej za Nagelsmanna.
Tak, ale no Nawet Kimmich teraz jako kapitan kadry powiedział, że wedle niego Leno jest światowej klasy bramkarzem, ale oni chcą tutaj, żeby przyjeżdżali piłkarze, którzy mają po prostu chęć i motywację do gry w tej kadrze. Jak ktoś nie chce przyjeżdżać, to niech zostanie w domu, to oni na pewno znajdą takich, którzy będą tutaj pełną motywacją przyjadą na takie zgrupowanie. Więc to też zabrzmiało już bardzo tak stanowczo ze strony DFB. I myślę, że szkoda, że właśnie tak postanowiono, bo o ile myślę, że i Baumann, i Nübel zasługują na ten swój debiut, to też no, ta komunikacja z Leno mogła też chyba inaczej przebiec, że bramkarz, który na pewno nieraz udowodnił swoją jakość, tak trochę w taki sposób się żegna z tą kadrą. No i teraz...
A co, a w niemieckich mediach, jak już są spekulacje, będzie taki sam motyw jak z Emanuelem Olisadebe i z Rogerem? Tam już szykują dokumenty dla Grabary, czy nie?
Wiesz co, nie szykują tych dokumentów, bo myślę, że kolejnym bramkarzem, który jeszcze jest na liście takim, jako że będzie, ma perspektywę na dłuższą metę zająć to miejsce między słupkami, jest Noah Atubolu z Freiburga. Rocznik 2002, 22 lata, od zeszłego sezonu numer 1 we Freiburgu. We Freiburgu ma właśnie super warunki, żeby spokój, żeby się rozwinąć, tam nie ma tej presji i jemu się mówi, że pod względem takich właśnie talentu, warunków fizycznych, to on będzie na dłuższą metę jednym z tych kandydatów. No i jeszcze jest wśród tych wszystkich teraz niewymienionych, jeszcze jest jeden bardzo doświadczony bramkarz, no Kevin Trapp z Eintrachtu Frankfurt, tylko on teraz po pierwsze, tak jak wspominaliśmy, złapał kontuzję. We Frankfurcie jego miejsce na razie zajął Santos. Zobaczymy, jak szybko Trapp odzyska najpierw miejsce we Frankfurcie i czy wtedy też jeszcze wróci do tego całego przetasowania w niemieckiej bramce. Tym bardziej, że Trappowi się mówi, że on jest najgorszym pod względem takim piłkarskim wśród tych bramkarzy, że jest super na linii, ale właśnie jeżeli chodzi o ten element taki rozgrywania, to tutaj on jest jeszcze z tej starszej szkoły. No i teraz tak patrząc właśnie na tych piłkarzy, którzy zostali powołani i porównując ich do Kamila Grabary na podstawie tego, co pokazali w tym sezonie, no to Kamil Grabara zdecydowanie ma najlepsze statystyki. Ma właśnie najwyższe noty średnio na mecz, ma w tym, jeżeli chodzi o taką statystykę obronionych strzałów w Bundeslidze, to jest na trzecim miejscu, bo 26 strzałów już obronił, czyli więcej niż Baumann, który ma tych strzałów 23 obronione, Nübel tylko 16, numerem 1 jest Robin Zentner z Moguncji, numerem 2 Timon Weiner z Kilonii, gdzie też wiadomo, to są drużyny takie też, gdzie jeszcze więcej tych strzałów na ich bramkę dochodzi, więc No, Kamil Grabara pod kątem takim czysto statystycznym i piłkarskim myślę, że gdybyśmy brali tylko to pod uwagę, to powinien i miałby niemiecki paszport, to równie dobrze mógłby on dostać to powołanie i byłby też najmłodszym piłkarzem z tych wszystkich, którzy tutaj zostali wymienieni.
No tak.
No poza Atubolu, który też jeszcze na razie gra U21.
No tak, bo to wątki naszej reprezentacji nie będziemy już wnikać, bo tym się nie zajmujemy bezpośrednio. Tutaj można poczytać dużo w polskich mediach spekulacji na temat tego, dlaczego selekcjoner nie zdecydował się na powołanie Kamila Grabary. Tutaj oscylują te opinie między po prostu kwestiami charakterologicznymi albo chęcią zapewnienia spokojnego miejsca dla osoby, która będzie tym numerem jeden, zostanie wyłoniona pewnie w tych rozgrywkach Ligi Narodów. No tutaj rozumiem, że na razie filozofią trenera jest to, żeby pierwszym bramkarzem był Skorupski. No i będziemy śledzić teraz przerwę reprezentacyjną, będziemy się przyglądać występom i niemieckich bramkarzy, i sercem oczywiście polskich. Myślę, że ta sytuacja w bramce niemieckiej jest jeszcze ciekawsza nawet niż między słupkami biało-czerwonych, bo tam rzeczywiście jest chyba jeszcze większa niepewność i zagadka, kto zostanie wyłoniony jako ten numer jeden. I tutaj, jeżeli będą jakieś ciekawe doniesienia, to na pewno wrócimy do nich w kolejnych odcinkach, a tymczasem życzymy wszystkiego dobrego, pozdrawiamy z naszej strony, zachęcamy do subskrybowania, lajkowania i oczywiście słuchania, a za rozmowę dziś dziękuję Piotr Szymański.
Michał Zieliński.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.